Dzień dobry moi kochani, jest czwarta czterdzieści rano i stwierdziliśmy, że wstaniemy tak wcześnie, żeby pojechać na piękną plażę na końcu wyspy.
Dzień dobry.
Trzeci dzień śpię chyba mniej niż cztery godziny. Jest świetnie.
Jedziemy, moi kochani, bo plaża czeka.
Jej, ale super, plaża.
Stary zarządził.
Nie mogę się doczekać. A do mnie pisała jeszcze wczoraj tak. Ej, jak chcesz, to możesz nie jechać. A takie, ej, serio? A ona, nie, musisz.
Miła jestem, nie?
Jedziemy w ogóle skuterami w półtoragodzinną trasę z rana. Let's go. No i dojechaliśmy.
No ładnie jest, no.
Warto było?
Warto, patrzcie na te fale, są tak przeolbrzymie.
Warto fest.
Zawsze chciałam zobaczyć ocean, mega fajnie to wygląda.
A ty jako wyznacznik młodego pokolenia warto było?
Gratulacje, właśnie spędziliśmy półtorej godziny naszego życia, żeby dojechać, żeby zacząć trochę piasku, nieba i wody. Yeah!
I nie widać wschodu słońca, bo są chmury.
Ale chodźcie tam, tam powinien być widoczny.
Pierdolę, stać, kolana mi bolą!
Stary, siedziałeś właśnie półtorej godziny na skuterze.
No i kolana mnie bolą, no. No i pięknie, ale będzie się siedziało z tym widokiem, nie?
Proste, nie? Ale szczerze, plaża jest mocno średnia. Woda jest przepiękna. Nie, no i ten widok jest przemocny. Ale plaża taka... A, no patrzcie to. Dobra, jaki stan wody? O, ciepła! Ale cieplutka woda. No zachodu stąd to my widzieć nie będziemy.
No zachodu na pewno nie zobaczymy przez najbliższe kilka godzin.
E, wschodu, przepraszam.
<laughs> No nie zobaczymy, ale mówiłam ci, że tu nie zobaczymy. A Paweł, nie no tutaj zobaczymy na pewno na tej plaży. No nie ma szans, ale będzie i tak ładnie. Słońce wyjdzie, będzie piękna niebieska woda.
Jak się podoba wąsaty?
Wydaje mi się, że z tych wszystkich osób, które rano się obudziły, byłem najmniej chętny, żeby w ogóle stąd wyjechać, ale jest przepięknie.
Słoneczko pięknie wyszło i przyszli w ogóle surferzy. Będą niedługo surfować. A żonka miała fotkę robioną.
Tak.
Tu jeszcze fotki się dzieją i tak dalej. Pięknie słoneczko świeci. A synowie do wyjścia!
Do domu.
No bo jesteśmy głodni, zmęczeni.
Mi się tak chce srać. I srać mu się chce.
Ale panowie, dzisiaj przychodzi nas kucharz.
No, pan Gilbert!
Pan Gilbert dzisiaj do nas przychodzi.
Pan Gilbert.
Zamówiliśmy sobie kucharza, który robi nam śniadanko.
Ja mu nie ufam tak szczerze, po tym co widziałem już w tej willi i że pani, która sprzątała, robiła nam e, również jako szef kuchni.
Tak, to fakt.
I nie wiem, czy pan Gilbert, bo nie wiem...
No a co w tym złego? To nie wiesz, nie możesz wykonać kilku zawodów naraz?
Nie, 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 ale nie wiem, czy pan Gilbert to nie jest ten pan, co wczoraj nam gaz podłączał.
Ej, dobra, instagramerki, idziemy!
W ogóle super jest jeździć na takie rzeczy z rana, totalnie nie było ludzi.
I taki tip od nas, właśnie jak jesteście na Bali, to żeby wstawać rano i jeździć rano na wszystkie atrakcje, bo rano nikogo nigdzie nie ma, a jak jeździmy y, o trzynastej, to już jest pełno ludzi.
Tak. O,
Te pieski czasami są agresywne, no.
no, są dzikie niestety. Pogłaskałby je, ale one nie wiedzą, co to głaskanie, nie?
No.
Smutne, ale prawdziwe.
Co się dzieje, kurwa, nie?
Masakra jest. Oni dzisiaj przenoszą te figury na parady i patrzcie, co się dzieje na ulicach. I tak będzie wszędzie dzisiaj rano, nie? Oni podnoszą kable. A tu skrzydła jadą. Dojechaliśmy, wróciliśmy, o. Synek ma dżemkę, a kucharze robią. Uuu, nice. To śniadanie kosztowało dwadzieścia siedem złotych za osobę.
It's American breakfast uh, served with fresh fruit, tropical fruits with dragon fruit, watermelon, and papaya with a uh, pancake. The juice is pineapple and orange juice. So the American breakfast have um, toast, sauteed potato, sauteed mushroom, um, scrambled egg, sausage and bacon, and grilled tomato.
Okej, perfect, thank you.
Enjoy, guys. You're very welcome.
Ciekawostka, byłem w Stanach w hotelu i zauważyłem, że pan właśnie miesza w, na śniadaniu, na open barze, sok ananasowy z sokiem pomarańczowym i od wtedy zacząłem tak pić. I on też tak to zaraz zaserwował.
Czyli widzisz, czyli
Tak, oni
U nas?
jednak Stany.
robili tu, no.
Czyli był w Ameryce.
Ja, ciekawe.
Dobre połączonko uważam.
Mhm.
Dobra. Jak jajuwa.
Dobra.
Mhm.
Ale jest dobrze doprawiona bardzo. Smakujemy tą kiełbaskę, bo one tak tu w sklepach leżały i tak zawsze się ten...
Posmakowałem ją.
Jak?
Jest całkiem ok, no nie jak w Polsce, ale jest całkiem do zjedzenia.
Jest spoko, no. Dobre śniadanie, nie?
Mhm.
Dużo lepsze niż ten yy, obiad, który mieliśmy. Od szefa kuchni, szefa kuchni, który później sprzątał naszą willę.
Kiełbaska jest taka trochę gąbczasta, nie? Taka gąbeczka, ale bekonik fajny. Smaczny, crispy mocno.
Nie, ale dobre jest.
Ale spoko bekonik.
Dzisiaj od piętnastej przez dwa dni na całym Bali będą zamknięte sklepy i jutro nie będzie można wychodzić totalnie z domu, więc będziemy musieli sobie pogotować i pogarniać sami rzeczy. Dlatego trzeba zrobić zakupy. Zarządziłem spotkanie. O kurde, o ja w tym aucie jest... Uuu, o kurde. Stary, stachnie się tym autem.
Smoli jak cholera, pa dalej kapie woda z niego, stary.
No.
Ty, a po tamtej stronie jest wilgotno. O, dobra, wychodzimy.
Ale kapeć, co?
O, mordę! Ale śmierdzi, ale śmierdzi. Twoje, jak twoje ciuchy wczoraj.
Takim tojtojem.
Strasznie śmierdzi. Tak, yy, tak nieprzyjemnie, nie da się w tym wytrzymać dłużej.
Wczoraj była potężna ulewa i mieliśmy lekką kolizję autem. Zresztą co widzieliście na wczorajszym filmie. I nasze auto było troszkę zalane. No jest trochę jeszcze mokro. No wszystkie fotele są mokre jeszcze. Wiesz, tu jest ciepło, ale wilgotno, więc to nie ma jak wyschnąć. W każdym razie, jest wielkie święto, wszystko jest zamknięte, więc zarządziłem spotkanie, ogarnęliśmy, że robimy polski obiad i jedziemy właśnie na niego zrobić zakupy. Zakupy zrobione. Dobra, chodź na dwór.
Co tam?
Zakupy zrobione, możemy jechać do galerii. Teraz jedziemy, widzowie, po prezent dla Maxa, bo Max ma dzisiaj urodziny. I robię mu taką skromną imprezkę urodzinową wieczorem. E...
Złożyliśmy chociaż życzenia ci?
Nie, jeszcze nie. A ty zużyłaś?
No pewnie, że tak. Nawet Max mu śpiewał sto lat, tylko Max jeszcze tego nie słyszał.
O. Okej.
Bo my ćwiczyliśmy.
Okej.
Robię tak.
Jedziemy skuterami, co? Bo jak my pojedziemy autem, to my się wbijemy w takie korki.
Ale to poczekaj, kto jedzie ze mną?
I są parady już na środku na ulicy. Więc na trzy skutery, chodźmy.
Okej.
Te postacie są dosłownie wszędzie. Zaraz wam pokażemy ich więcej. Ich jest naprawdę mnóstwo.
Ale one są tak przerażające.
No są, no.
Niektóre są po prostu straszne. Jakbym była dzieckiem, to bym się mega ich bała.
No to są złe postacie religijne, nie?
Tak.
I oni je właśnie jarają.
Ale powiem ci, że jestem w szoku, jak dobrze one są zrobione.
Musimy, widzowie, zatankować dwa skutery, więc korzystamy z tej pięknej stacji benzynowej.
To jest dziwne w ogóle, dlaczego on ma taki kolor?
Nie mam pojęcia, ale są zielone i są niebieskie. Hello, hi! Can we tank?
Ja...
Patrzcie, i pan kręci korbką normalnie.
Full! Pompuje sobie i później wlewa.
Yeah, full! I to normalnie pan to dopompował pompką i to schodzi.
No.
A, i pokazuje ci, jaka jest cena w ogóle. Było na samej górze i teraz schodzi do ceny, patrzcie. Ale ładna galeria w ogóle.
Mega ładna.
Bardzo ładna.
Śliczna. Spoko, że skuterki mają swoje parkingi wszędzie.
Tak. I one są zawsze blisko wejścia, wiesz?
Tak, no.
Mega spoko to jest.
Ale masz fryzurę, Paweł.
Piękna. Odmłodziła cię, wyglądasz na młodszego.
Tak.
Dzięki, to miłe.
Spoko.
E, co my mu kupujemy?
No, idziemy do Swarovskiego.
Eee...
Kolczyk.
No, jak jechaliśmy drugą stronę, mieliśmy trochę czasu, to byliśmy z Swarovskim i bardzo spodobał się Maxowi jeden kolczyk, więc możliwe, że tutaj będzie i możemy go machnąć.
Okej. Totalnie nie rozmawialiśmy na ten temat, trzeba się dokładnie zastanowić, ale to wtedy wejdziemy do Swarovskiego i zobaczymy, gdzie jeszcze.
Jak ładnie.
Roślinki wszędzie są prawdziwe czy sztuczne? Prawdziwe!
Sztuczne.
Sztuczne?
Te są sztuczne, no.
Sztuczne. My będziemy mieli takie w domu, na ścianach.
Ale nie takie.
Zróbcie też z kamieniami, oczywiście to wygląda.
Nie mamy tyle miejsca. No trzeba wyburzyć ścianę.
Nie ma tyle miejsca aż tak.
Szczerze, ta galeria wygląda trochę jak jacht w środku.
Dla mnie to jest niesamowite, że jesteśmy na Bali, gdzie jeździsz skuterkami w dymie, a masz galerię cywilizowaną, nie? Dobra, poszukamy czegoś na pewno. Chcemy pierw pić i jeść, bo jesteśmy głodni i spragnieni. Ej, dobra, dobrą dzisiaj zrobili, postarali się.
Nigdy jej nie piłem, ale spoko.
It's really good, thank you.
Spoko.
Idziemy teraz jeszcze szybko zjeść, bo jesteśmy głodni.
Okej. To chcę. Ładne jest. I chcę sobie kupić bransoletkę.
Od piętnastu minut stoimy przy wyspie, bo dziewczyny sobie wybierają bryloczki.
Każdy normalny turysta lubi pamiątki, a kobiety tym bardziej.
Tak. Jaki zestaw sobie biorę? Taki łańcuszek i taka bransoletka. Widzisz, jaki cute?
Mega ładnie.
Cute, kochanie. Przyszliśmy do restauracji Natis. My klasycznie mało azjatycko, makarony wlatują.
No ale trzeba przyznać, że to balijskie jedzenie nie jest najlepsze, dlatego zostajemy przy naszych standardowych ulubionych porcjach.
Hey, this is for me.
Matko jedyna, Paweł!
Paweł.
No ja zamówiłem sobie makaron, owocki i deserek.
Tata jest w formie.
To są w ogóle banany w panierce z lodami.
Mmm.
No ogólnie widzowie, tutaj grzech jest nie szaleć, bo taki talerz owoców kosztował dziesięć złotych.
Ale zjem owocki.
Taki deser kosztował jedenaście złotych.
dwadzieścia trzy. Na oko.
No, giga tanio.
Mhm.
Dlatego se szaleję i biorę dania, bo są giga tanie. Makaron był bardzo dobry. Zobaczmy teraz te bananki. Bardzo dobry. Przepyszne, nie?
Zajebiste, w domu to będę robił.
Do, dowalone. Lepsze niż jakiekolwiek ciasto.
To jest sklep Stanleya.
Jest sklep Stanleya!
Ja idę kupić dla Maxia termos, bo będzie zajebiście trzymał wodę.
Ja też idę kupić.
Idziemy.
Ty masz, Kinga, ty masz z pięć Stanley już.
Ale każdy zbiera buty, torebki, ja zbieram Stanleya.
Czemu my je wzięliśmy? Przed chwilą wyszliśmy z restauracji. Ale patrz, jak ona biegnie, patrz, jak ona biegnie.
Słuchaj, ja mam pro... Ja mam propozycję. Coś kupmy dla Maksymiliana, wsiadamy na skutery, kurwa i lota, bo ja mam dość. Ja nie potrafię po sklepach chodzić, nienawidzę tego, czaisz.
Masakra.
Mam nowego Stanleya!
<laughs> Ale wybór! Każdy jest taki sam, tylko w innym kolorze.
No właśnie w tym jest problem, nie ma tych najnowszych kolorów.
Ej, dobra, ale kochanie, kupisz mi? A wiesz jaki, nie? No, ten. Kinga będzie wybierać godzinę. My idziemy do Crocsa szybko.
Jest tam u góry.
Do, do sklepu Crocsa. Mieliśmy przyjść kupić prezent Maxiowi. A Ola chce kupić...
Maxiowi.
Ale innemu. Jak tam, chłopie?
O kurwa, Paweł, zobacz. Jakie zajebiste.
No tu masz same przypinki, no.
Ej, customujemy Maxowi? Maxowi, Maxowi?
No możemy skustomować mu. What's the smallest size you have? Like a little one.
This is the small size we have.
Oh, this is the smallest size.
Yeah.
Czyli nie kupimy Maxiowi, tylko Maxowi co najwyżej.
Nie.
Ale fajne!
Mówiłam, że Kinga oszaleje.
Patrz to!
Chcę skustomizować.
Oh my, o kurde mole. Muszę to wziąć.
Ej, co myślicie, żeby Maxowi tak skustomizować?
A Max ma kroksy?
No ja bym mu kupił kroksy i skustomizował
A,
Ej, ale patrzcie w ogóle, jakie te fajne
kroksy.
fajnie.
kroki.
Ej, takie Max by nosił.
Tak, ja się zgadzam, zgadzam się.
Nosiłby takie.
Nawet buty zawsze bierze tak, żeby się jakoś wyróżniały, nie żeby były
Tak.
Ej, to...
jednokolorowe.
Jak mi siedzą takie kroksy?
Spoko.
Te lepiej.
Te są o wiele lepsze.
Tak, bo przed chwilą przymierzałem te, bo mi się podobają, ale powiedzieli, że lipa.
Po naprawdę długim zastanowieniu się Maksiowi bierzemy to, to i dwa kroksy. Znaczy no, no parę kroksów po prostu. A ja sobie biorę jedną taką przypinkę. I też biorę te kroksy.
Zajebiście, fajne.
Jak wyglądam?
Spoko.
Kozacko.
Idziemy jeszcze po drugą rzecz dla Maxa, do Swarovskiego.
Szukamy ładnego kolczyka, którego wypatrzył sobie ostatnio, żeby podmienić. Cały czas chodzi w tym samym, więc może przyda się coś nowego.
Mhm.
Chyba bierzemy ten drugi kolczyk okrągły, duży.
Ten środkowy, bo ja tego nie widziałam, jak Max pokazywał. Jakbym miała wybrać z całego sklepu, to bym wybrała ten, bo Max ma taki sam, tylko że kwadratowy teraz, więc weźmiemy go.
No dobra, to bierzmy.
Takie.
No.
Jak, jak powie, że mu się nie podobają, to będzie źle.
To
<laughs>
Ale spoko jest, że ma dwa, bo jak jeden zgubi, to ma drugi.
wtedy my sobie weźmiemy.
To prawda, ale raczej nie zgubi, chyba że nie będzie go nosił.
Dobra widzowie, jedziemy do domu i po drodze może będą jakieś parady. Patrz, ile tego tu jest już. Już coraz bliżej do palenia. Nie widziałem jeszcze powtarzającego się posągu. Trzeba poczytać o tym balijskim hinduizmie, ale ogólnie oni mają taki totalny luz, wiecie, z nagrywaniem tego, z pokazywaniem tego, jakby bardzo luźno podchodzą do tego tematu. Fajne, ciekawe to jest.
Tak, i za każdym razem się pytają, czy uczestniczymy też w tym. W sklepach się pytają, czy będziemy przestrzegać i tak dalej.
Tak. Pozwalają w tym, jakby nie mają z tym problemu, żebyś tu uczestniczył, możesz po prostu przyjść obejrzeć, też się oczyścić, bo oni się oczyszczają, nie? Paląc te wszystkie złe postacie. I oni się bawią, piją i tak dalej.
Tak, bo dzisiaj oni mogą jakby popełniać grzechy.
Tak, dzisiaj jest dzień grzechu.
Tak, że mogą właśnie pozwolić sobie na takie rzeczy, a jutro jest dzień oczyszczenia.
A jutro mają dzień oczyszczenia i siedzą w domach i...
I się, tak, medytacji i takiej refleksji.
Zdążyliśmy jeszcze na ostatnie minuty do sklepu i kupiliśmy takie mini ciasta.
Tak, mini torciki, bo stwierdziliśmy, że łatwiej będzie przewieźć trzy mini niż jeden wielki.
Wróciliśmy już do domu. Teraz aktualnie usypiam Maksia, a potem wskakuję sobie do basenu. O, po całym dniu, o, ale super wejść do basenu. Moim celem na najbliższe dwa trzy lata jest zrobić basen pod domem, nie? I to grzany basen. To jest coś tak pięknego. Kocham basen. Ja mógłbym siedzieć w basenie stary cały dzień.
Stary, nie dziwię ci się.
No.
Ale w Polsce jest troszkę inna pogoda, więc musisz mieć.
Ale grzany basen wtedy.
Musisz mieć, musisz mieć, koniecznie.
Grzany basen, trzydzieści stopni i jazda. A, w ogóle Max dalej śpi, więc jeszcze nie ogarniamy mu prezentu. Zaraz ogarniemy na spokojnie. Siemano, Maksymilian właśnie się obudził. Olcia poszła przyszykować nasze... Siema, witamy.
Cześć Maksiu, jak się spało? Dobrze. Spałem fest.
Małpa tu jest.
Ja słyszałem tylko, jak zaczęliście skakać i zaczęło coś drzeć p***, nie?
Małpa! W ogóle ciekawostka, to co teraz słyszycie w tle, to jest jakiś ptak, który odzywa się codziennie o osiemnastej trzydzieści i brzmi jak alarm. Brzmi jak budzik.
To jest owad, tak, to jest owad.
Kur...
Weź to wyłącz.
Wyłącz się!
No co? Gówno, nie?
O nie, ludzie się dowiedzą, ile Max ma lat.
No.
Max nigdzie nie mówi, ile ma lat.
Bo jesteśmy pod wiatrakiem.
Utalentowany.
Ja się zastanawiam, czemu mi zapalniczka nie działa?
Dobra, chronię przed wiatrakiem.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Maksiu!
Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Mogę zdmuchnąć?
No, tak, ale pomyśl życzenie najpierw.
Ja pierdzielę.
Tylko jakieś takie dobre,
Bo się spełniają.
Oli się spełniły.
Moje się spełniło z zeszłego roku.
To niech moje też się spełni, proszę.
Prezent od nas wszystkich.
Dzięki bardzo wam wszystkim. Mam otworzyć teraz?
Tak, teraz.
Tak. Załóż, załóż, jaki zajebisty.
Ej, nie podobają ci się?
Zajebiste.
Będziesz wyższy.
Kozackie.
Ej, zajebiste są.
Ej, dobre są, fajne są.
A urosłem teraz, co?
No.
Dziękuję wam. No po domu, spokojnie.
Haha, tak myślałem.
Nas to ucieszyło.
A czy ten drugi prezent będziesz nosił?
O kuźwa, ja myślałem, że to jest wkładka.
Nie zauważyłeś?
No.
Nie.
Może całe szczęście, całe szczęście, że jest drugi, nie?
Tak ty
Tylko nie noś tego po Bali.
Uuuu.
Bo jak ci to wyrwą, to będzie...
Ej, mówiłem dwa albo trzy dni temu, że mi się podobają, nie? Jak byliśmy w galerii. A to musisz sobie przymierzyć. Też musimy ich założyć.
Nie mam
O!
Nie.
Żartowałem.
Ja nie rób mi tak. Proszę.
Pokaż się, zaprezentuj.
Ale drip.
Proste, ice out, nie?
Buty, bo buty są fajne, zaprezentuj je.
Co?
Ja się kogoś zaprezentować, stary.
A weź pokryć ananasem czy coś.
Staraliśmy z tymi zawieszkami.
Nawet nie wiem, ile zawieszki wybieraliśmy, stary.
Ja myślałem, że zawieszki to pierwsze co wypierdolę, nie? Spoko, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, mega się cieszę.
Jest dwudziesta trzydzieści pięć i o dziewiętnastej generalnie zaczęły się te wszystkie parady. Jedziemy zobaczyć, co tam się dzieje i powiem wam, że widzieliśmy na TikToku co nieco i podobno jest grubo. Także zobaczymy.
Aaaa!
Nie.
Co wy robicie?
Gramy, my tak gramy w papier, kamień, nożyce. Aaaa!
Możemy już jechać?
Możemy jechać. Wow.
Ogólnie widzowie, na ulicach jest totalna pustka. A, jednak nie, no ale są ludzie, którzy po prostu się spotykają i imprezują razem. No, no, no. Nie możemy tu jechać?
No patrz, co się dzieje.
No widzę, idzie parada.
Stary, to już tu jest ta parada.
Co powiedział?
Musimy tutaj jechać w prawo, ponieważ tu jest ta parada i musimy ją ominąć.
A, okej.
Tak.
Ale luz generalnie.
Ogólnie luz.
Czyli możemy jeździć jakby.
Tak.
Bo się zastanawiałem, czy już nie będzie tak, że nie będziemy mogli jeździć, nie?
Nie, nie, jest luz, tylko po prostu nie możemy tędy, bo tu jest ta główna i oni idą w tą stronę w ogóle.
Idą w tą stronę, dobra, wracamy. Tędy powiedział, że mam jechać?
Yeah.
Jedziesz?
Jadę.
<laughs> Ogólnie tak zaczęliśmy się zastanawiać, co oznacza dzień łamania grzechów. Wiecie, teoretycznie przestępstwo też jest grzechem. Na przykład okradnięcie turysty też jest grzechem. Zrobienie czegoś komuś też jest grzechem. I zastanawiamy się teraz, tak jeżdżąc, na ile oni faktycznie to obchodzą i na ile możemy czuć się jakkolwiek niebezpiecznie. Ale raczej powinien być luz, tak mi się wydaje przynajmniej. No zobaczymy. Dziwne. Zupełnie inny vibe jest niż każdego wieczoru i taki czuję się mniej pewny. Też czujecie się mniej pewni na drodze?
Ja się w ogóle nie czuję pewnie, nie?
Tak. Zdecydowanie.
Noc grzechów to jest. Oni mogą robić wszystko, bo jutro są oczyszczeni. To jest chore.
Przerażające, no. Ogólnie zatrzymali nas, powiedzieli, że nie możemy jechać totalnie w dwie strony, bo właśnie idzie parada. Wjechaliśmy na czołówkę z paradą.
A ja ogólnie bym chciał powiedzieć, że to jest dopiero przedsmak, bo to są jedne z mniejszych rzeczy, które widzieliśmy dzisiaj rano.
Ale idą.
Niesamowite.
Oni ogólnie jarają, piją, wszystko robią.
Wszystko.
Tak. Ja chcę w Polsce taką paradę!
Kolejne idą. Utknęliśmy tutaj, nie? Utknęliśmy, utknęliśmy między dwoma paradami.
Szczerze, zazdroszczę takiego dużego, fajnego święta.
To jak oni zrobili te rzeczy, ich jest mnóstwo, ja nie wiem, ile ich jest na całej wyspie.
Tutaj są wszyscy. Wszyscy z wyspy wychodzą dzisiaj na zewnątrz.
Jedziemy teraz, żeby podjechać do drugiej parady, żeby trochę ominąć. Chodźcie. Patrzcie to, i oni wszędzie zrobili syf na podłodze i oni po prostu rzucają za siebie wszystko. I cały syf se tu leży. Ej, tu dzieciaki idą z małym. Ej! Jo! Ale to było słodkie! O, mega słodkie to było!
Mega słodkie! Małe dzieci!
Małe dzieciaki już przeżywają noc oczyszczenia!
Najlepsze jest to, że tym ruszają dzieci właśnie w tym momencie.
Ej, rzeczywiście! Ja nie wiem, jak to się nie łamie! Ona wygląda, jakby miała zaraz, w ogóle ona wygląda jak twerkuje, to po pierwsze. A po drugie, ma gołe cyce.
Wróciliśmy bezpiecznie do domu i idę spać, bo jutro trzeba, znaczy w sumie nie trzeba wstać, ale jutro będzie ciekawy dzień, taki nietypowy bardzo. Pa, pa, cześć.